Cześć, witam Cię na kanale Czytania dla Duszy i zapraszam Cię serdecznie na przekaz w temacie Wiosna 2025, czyli co wiosna Ci przyniesie, być może co pokaże, jakie nastroje, energie będą panowały. I zanim zacznę, to takie dwie ważne informacje. Pierwsza jest taka, że 22 marca, to jest sobota, godzina 19. Zapraszam Ciebie na medytację, wiosenną medytację, gdzie będziemy budzić się do życia. To jest medytacja kwantowa, usuwać jakieś zalegające energie i budzić pasję, kreatywność i inspirację. Zapisy już ruszyły do niedzieli, czyli do 16 marca. Jest cena przedsprzedażowa 120 zł, a od poniedziałku jest 150 zł. I medytacja będzie nagrana, dostępna przez miesiąc czasu, więc jeżeli nie pasuje Ci termin spotkania, to jak najbardziej możesz sobie odsłuchać w następnym terminie albo sobie powtórzyć medytację, jak najbardziej można. A druga rzecz, to przychodzą zmiany. I pierwsze zmiany, jakie będą, kanał będzie się zmieniał jakby w ciągu tego roku, bo tak planuję. I również to, jak pracuję, też się będzie zmieniało. Ale pierwsza rzecz, która się zmienia, to usuwam z mojej oferty dwa kursy. To jest kurs Transformacja Rzeczywistości, to jest mój pierwszy kwantowy kurs, który stworzyłam. A drugi dotyczy finansów. I jeżeli masz ochotę wykupić jeszcze, zakupić sobie te dwa kursy, no to do końca marca można jeszcze je zakupić jak najbardziej. A czemu je usuwam? Ponieważ przychodzą zmiany i będą one zastępowane, te kursy, innymi kursami. I pierwszy kurs, właśnie już powstający zamiast kursu Transformacja Rzeczywistości, to jest Moje Nowe Życie. I kurs też ma zmienić Twoją rzeczywistość, ale będzie w innych całkowicie jakościach. Będzie z elementami kwantowymi, z elementami ustawień i ma usunąć zalegające w Tobie emocje, zmienić Twoje wibracje tak, abyś mogła napełnić się nowymi jakościami i tworzyć swoje nowe życie. Dlaczego o tym teraz już mówię? Ponieważ już trwa przedsprzedaż tego kursu. Spotkania będą koniec kwietnia, początek maja. W opisie filmiku macie informacje, ale do końca marca jest przedsprzedaż w kwocie 300 zł. Od 1 kwietnia to jest kwota 400 zł. Oczywiście kurs też będzie nagrany, będzie dostępny przez 6 miesięcy, czyli nie przez miesiąc, tak jak medytacja, tylko przez 6 miesięcy od momentu, jak już będzie całkowicie dostępny ten kurs. I również można go w pakiecie z medytacją. Pakiet jest dostępny do niedzieli wykupić, ale te informacje również są w opisie tego filmiku, jak również w opisie tego filmiku są te dwa kursy, które będą wycofane, jeżeli macie ochotę je sobie zakupić, a prawdopodobnie w czerwcu będzie taki większy na finanse też kurs. No dobrze, no to zaczynam. Zaczynam. Trzy karty do wyboru. Tu jest jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. 3 i 2 odkładamy i jedyneczka. Wiosna, jedyneczka. Pierwsza rzecz, to Wy będziecie tutaj rozkwitać. Czyli wiosna to może być Wasz ogólnie czas. Ale zanim rozkwitniecie, to Wy się do tego rozkwitu przygotujecie poprzez być może jakieś pogłębianie wiedzy, poprzez jakieś kursy, warsztaty, albo ogólnie przez medytację. Wy macie tutaj jedną nadprogramową kartę, ponieważ ta karta mi wypadła przy tasowaniu, to jest karta medytacji i kontemplacji. Więc u Was to jest czas, żeby właśnie teraz coś przeprogramowywać w swojej podświadomości poprzez medytację. I początek wiosny też może być taki dla Was wyciszający, medytacyjny. Nie mówię cała wiosna. I możecie również na wiosnę uczestniczyć w jakichś kursach, warsztatach, szkoleniach i to spowoduje też Wasz rozkwit. Co dalej nam się pokazuje? Jakiś cykl się kończy, zwłaszcza u osób, które miały ciężko, miały jakiś chaos, miały zawirowanie, jakiś zastój, jakiś maraz, to ten cykl się kończy, wchodzicie w nowy. I patrzymy, co dalej. Co tutaj nam tarot podpowie? Wiosna dla jedyneczki. No głupiec, ewidentnie nowa droga. As mieczy, nowe możliwości. Tutaj kobieta może być dla Was wsparciem. Jest rozwojowo, tak bym powiedziała. Pod spodem macie tego wisielca. To jest coś, co stoi w miejscu teraz. To będzie ruszało do przodu, bo to jest ostatnia karta. Wisielec i rydwan to są dwie przeciwstawne energie. Tutaj coś stoi w miejscu, a tu rusza. I niekoniecznie już z pierwszym dniem wiosny w to wejdziecie, w te wielkie ruszanie, bo ja tu widzę takie stopniowe ruszanie, czyli coś się zaczyna, kończy się jakiś cykl i coś zaczyna stopniowo ruszać do przodu, a potem to rusza po prostu mocno do przodu. A pierwsza karta Wam pokazuje, to jest typowo głupiec, czyli to jest nowa energia, czyli faktycznie kończy się jakiś cykl, więc to jest na pewno czas na kończenie pewnych rzeczy, na zostawianie czegoś za sobą. Przy tym jest as mieczy, który też mówi o końcu, ale też on mówi o nowych pomysłach przychodzących, o nowych ideach, koncepcjach i idźcie za tym, bo to będzie dobre. Na pewno wchodzi nowa, świeża energia, zwłaszcza dla osób, które miały ciężko i tutaj kobieta może być dla Was wsparciem. Są dwie energie żeńskie, więc jeżeli macie iść na jakiś kurs, warsztat, szkolenie, to do kobiety.
Nie muszą te energie typowo oznaczać, że kobieta będzie przy Was na pewno, ale te jak najbardziej karty mówią o Twoim rozwoju, o właśnie o medytacjach, kontemplacji, o tym, że możesz pogłębiać swoją wiedzę. Tutaj może być praca słowem. Tutaj ogólnie ja bym powiedziała, że to jest takie skupianie się na swoim wnętrzu i rozwoju. Więc na tym się teraz najbardziej skup, a reszta rozwiąże się sama. Wiosna dla jedyneczki. Popatrzcie, już pierwsza karta, która mi się odwróciła, to jest karta zmiana. Czyli idzie zmiana. To, co mówiłam, kończy się pewien cykl i idzie nowe, zdecydowanie lepsze i łagodniejsze. Koło fortuny to też jest zmiana, wychodzenie z iluzji. Tutaj jakieś finanse. Przy finansach uważajcie, już Wam mówię, o co tutaj chodzi. Bo to są karty zmiany. Obrót koła jest karta zmiany, ale w środku są finanse, przy której jest tak naprawdę iluzja i są negatywne projekcje. Uważajcie na to, bo tu coś się jakby otwiera nowego na finanse, ale Wy poprzez własne myśli, jakieś wewnętrzne blokady, przekonania możecie to troszeczkę zastopować. Więc ja bym powiedziała, że tu może być ten kierunek pracy nad finansami. Na pewno macie tutaj kartę pokazującą, żeby wychodzić ze strefy komfortu. Część z Was może uczyć się też tarota. No i patrzymy dalej. Wiosna dla Ciebie. No właśnie, czas zamykania pewnych drzwi za sobą i doświadczania nowych rzeczy, ruszania do przodu, ale będą jakieś przeszkody i jest to związane z dzieciństwem albo z rodem, ale to jest tylko po to, żebyś Ty to jedyneczko uwolniła. Już Wam pokazuję. Dużo piątek w ogóle jest tutaj. Piątka to są zmiany. To jest zamykanie drzwi. Piąteczka. 53, ale jest ta piąteczka jako pierwsza, tak? I już zaraz Wam pokażę. Tu mamy tak. 53, 50, 56 i 35. Dużo piątek. Nawet jak one potem sumują się w coś innego, to ja zwróciłam uwagę, że to jest dużo piątek, to są zmiany. I Wy troszeczkę możecie temu przeszkadzać poprzez negatywne myśli, poprzez niedowierzanie. Będziecie doświadczać nowych rzeczy, albo odważycie się na jakiś krok do przodu i dzięki temu ruszycie do przodu, bo to jest ewidentny ruch do przodu. Ale no właśnie, tu są jakieś wyzwania, przeszkody i jest to związane albo z jakimiś rodowymi sprawami typowo i zazwyczaj to są rodowe sprawy, albo związane z dzieciństwem. Jesteś w stanie to przejść, bo następna karta mówi o tym, że wracasz potem na ten odpowiedni tor. Jeżeli już pracujesz z rodem, to to się wszystko będzie przetwarzało i uwalniało właśnie na wiosnę. I idziemy sobie dalej.
Wiosna. Dla jedyneczki jest karta obfitości. No właśnie, jeżeli chodzi o finanse, to możesz powtarzać jakieś swoje, nie chcę powiedzieć błędy, ale programy, bo przy finansach pokazuje mi się, że tak jakby cofasz się momentami do tyłu, bo kierują tobą programy jakieś i to związane jest z dzieciństwem albo swoim rodem, albo masz coś wbite w głowie, jakieś przekonania, blokady i to będzie działało. I z tym trzeba popracować. Jeżeli nie wiesz jak, to zapraszam do siebie na indywidualne sesje ustawień połączone z elementami kwantowymi, bo jakby tutaj jest praca z tym. I bez pracy nad tymi finansami, zwłaszcza dotyczy to osób, które mają jakieś zastoje, problemy finansowe. Bo jeżeli ci płynie, to ta w finansach, to może nie dotyczyć ciebie, jakby te finanse tutaj, aczkolwiek może się coś zastopować jak najbardziej. I tu macie rozwój, to jest właśnie praca nad tym, to jest też słuchanie swojej intuicji i potem jakby się to odblokowywało, bo jest karta szczęścia, radości i zaufania. I to nie musi dotyczyć tylko finansów, chociaż ja tu mocno wiążę to z finansami, że jak faktycznie z nimi popracujesz, to na wiosnę to ci się pouwalnia. A ogólnie dla wszystkich idzie jakieś tutaj szczęście i masz zaufać, cokolwiek będzie się tutaj działo. I z ostatniej talii zobaczymy dla jedyneczki wiosny, co będzie się u Ciebie działo. No wiatr zmian, ewidentnie zmiana na zmianie i bardziej bycie tu i teraz, właśnie zostawianie przeszłości za sobą. Chociaż momentami jeszcze gdzieś tu się cofasz. Ale to też jest normalne. Jakieś takie wydarzenia od losu mogą być, niekoniecznie pomyślne, ale masz to po prostu przyjąć na klatę, bo to też jest po coś. Tu jest karta pokazująca to, że idzie zmiana. I to, że faktycznie gdzieś wychodzisz z przeszłości, jesteś bardziej tu i teraz i idziesz do przyszłości, aczkolwiek niepozałatwiane sprawy w przeszłości mogą cię momentami cofać. I takie możesz mieć momenty robienia 5 kroków do przodu i 2 do tyłu na przykład. Co dalsze karty pokazują? Momentami jakiś chaos, właśnie takie cofanie się. Z drugiej strony to też jest pozbywanie się czegoś z siebie, co ci blokuje pójście do przodu. I mogą być takie momenty ogólnie też troszeczkę przestojowe, ale to może dotyczyć bardziej tego, że ty idziesz w tę medytację, w tę kontemplację, w wyciszanie się i potem ruszasz do przodu. I również tutaj są jakieś relacje karmiczne, mogą się pojawić i niekoniecznie złe.
Możecie czuć z kimś bliskość, z jakąś osobą. Poznać jakąś nową również, nową osobę albo nową osobę. Ewidentnie mi się pokazują tu relacje karmiczne, ale one wcale nie muszą być negatywne. No dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o jedyneczkę. Dwójeczka. Tęcza. U góry widzicie, jest tęcza. Więc może coś tutaj dobrego przyjść, ale ogólnie ta karta mówi o tym, że dostajecie dar uzdrowienia, czyli coś się uzdrawia. Najbardziej dotyczy to podświadomości, jakichś blokad, jakichś emocji, ale może ciało fizyczne też jak najbardziej się tutaj u Was uzdrawiać. A druga karta w ogóle podpowiada Wam, żebyście trzymali się jakiejś swojej wizji, jakiegoś swojego celu, bo być może na wiosnę właśnie z tym ruszycie do przodu, albo ten filar życia właśnie zacznie się uzdrawiać. Na przykład myślicie o finansach, żeby je poprawić, no to on może się tutaj uzdrawiać. Ale zobaczymy sobie dalej. Dwójeczki. Dwójeczki. Co nam Tarot tutaj na wiosnę Wam coś podpowie? Ósemka buław. Możecie dostawać wiadomości. Ogólnie taki czas pozytywniejszy bym zdecydowanie powiedziała. Możecie ogólnie dostawać różne wiadomości, może coś ruszać do przodu. Wiadomości będą dobre. A ta karta w ogóle mówi, to jest taka nadprogramowa w tym tarocie, że zdecydowanie taki łagodniejszy, lepszy czas do waszego życia idzie, zwłaszcza że macie pazia kielichów, czwórkę buław i asa pentakli. To są bardzo pozytywne energie. Z jednej strony mogą mówić o przeprowadzce, o planach przeprowadzkowych, a z drugiej strony mogą mówić o tym, że wchodzą nowe, młode takie energie, świeżość, nowa praca, nowy sposób na zarabianie na przykład, jakieś nowe pomysły, nowe znajomości lub ogólnie nowa energia, coś nowego w rozwoju, coś, co Wam da takie poczucie bezpieczeństwa w życiu, gdzie poczujecie, że idziecie w dobrą stronę. Czyli energia jest naprawdę dobra, a zobaczymy, co nam tutaj dla dwójeczki przyniesie jeszcze kolejna wyrocznia. No, czas rozkwitu, nowych możliwości, nowego sposobu myślenia, przygotowywania się do rzeczy większych zmian. Macie przekaz wow. Zwłaszcza jeżeli coś nie wychodzi w waszym życiu, jest teraz średnio, to będzie bardzo fajnie. Nowe możliwości, to może być nowa praca. Ale nie tylko. To może być po prostu wasz rozkwit, to, że macie głowę pełną fajnych pomysłów, że idziecie do przodu, że chce wam się. U każdego to będzie inaczej, bo zwłaszcza, że przy tej karcie to jest karta nowego sposobu myślenia, podejścia do pewnych spraw, więc tutaj takie inspirujące pomysły, bo paź kielichów też często mówi o tym, mogą do waszej głowy przychodzić i ogólnie to jest czas przygotowania się do większych zmian w waszym życiu.
Czyli będą już namiastki czegoś fajnego, dobrego, ale to jest przygotowanie się do czegoś większego, co może na przykład rozkwitnąć w ciągu roku czasu. Więc ta wiosna jest dla Was bardzo tutaj ważna. Wiosna dla dwójeczki. Wiosna dla dwójeczki. Przeznaczenie. Przeznaczenie. Ta karta mówi, idziesz w dobrą stronę, tu są rzeczy, które są Ci pisane. Możesz nawet się zakochać. Jest karta obrączki, więc jak najbardziej tutaj możesz poznać osobę, która może być Twoim partnerem życiowym jak najbardziej, ale nie dla każdego będzie to samo, bo jakby te karty nie są typowo miłosne, więc tu może chodzić typowo o to, że Ty wyciszysz swoje emocje, będziesz bliżej siebie, poprawisz relacje ze sobą, być może uzdrowisz jakieś swoje rany i dzięki temu otworzysz się na dobrą relację z kimś i niekoniecznie ta relacja musi teraz przyjść. Może, ale nie musi. I tutaj jest szukanie nowych ścieżek dla siebie i z tym asem pentakli, który wcześniej nam się pokazywał, to jak najbardziej znajdziesz. Czy to nowa praca, czy to ścieżka rozwojowa, czy jakaś życiowa, czy przeprowadzka, to jest realne na wiosnę albo przynajmniej jakaś możliwość, jakaś droga tutaj się pojawi. Nie musi być nie wiadomo co już dużego, ale zdecydowanie wiosna to jest Wasz czas na ruszanie do przodu, na wprowadzanie nowych rzeczy i możecie też spędzać czas na łonie natury, gdzieś wyjeżdżać na przykład w góry, czy nawet nad morze, ale to też jest przepracowywanie spraw rodowych. Ok, to patrzymy sobie dalej. Z tej talii nie mam jeszcze, nie mam. Wiosna dla dwójeczki. Dobre relacje z innymi. Jakieś nowe mogą być. Poprawa w sprawach miłosnych też może być. Pod spodem macie kartę radości i ogólnie pozytywne energie. Jest karta wdzięczności i pozytywna energia. Czyli wy rozkwitacie ogólnie i wasze życie rozkwita na wiosnę, a tu macie takie trochę nowe podejście do relacji i tu mogą być nowe relacje przyjacielskie, miłosne albo poprawa obecnych, ale też ja bym powiedziała, że dla części z Was to jest uzdrawianie się do relacji, zdrowych relacji. Niekoniecznie to są zawsze relacje miłosne. Mogą być, ale nie muszą. I z ostatniej talii bierzemy dla dwójeczki sprzątanie. Sprzątanie i bardziej bycie tu i teraz. I karta radości i szczęścia. Zobaczcie. Sprzątanie. I to już teraz będzie to sprzątanie. Wy coś tutaj sprzątacie, oczyszczacie swoją przestrzeń, podświadomość, jakieś blokady, być może jakieś sprawy rodowe. Jesteście bardziej tu i teraz i przychodzi radość i szczęście. Wiosna jest zdecydowanie wasza. No dobrze, dwójeczki, to tyle dla Was.
I trójeczki. Trójeczko. Trójeczko. Tutaj jest coś związanego z Twoim marzeniem, z jakimś pragnieniem, z jakimś celem. No i teraz tak, zobaczymy, o co tutaj chodzi. Czy to się będzie spełniało, czy będą może jakieś blokady ku temu wychodziły. Na pewno druga karta. Druga karta mówi o tym, że komunikacja jest kluczem. I o czym ta karta może tutaj mówić? Z jednej strony może odnosić się do tej pierwszej i mówić o tym, że to, co mówisz do siebie, do wszechświata, to się po prostu spełnia. Czy jeżeli na przykład chcesz, żeby powodziło Ci się w życiu, a mówisz, że nic Ci nie wychodzi, jest trudno i w ogóle, no to wiadomo, że to się pozytywne nie spełnia. Jeżeli chcesz mieć więcej pieniędzy, więcej zarabiać, ale Twoje słowa mówią, nie stać mnie, nie mam pieniędzy, to jesteś w braku i to manifestujesz. I tak naprawdę to dla większości chyba o to chodzi, że zwróćcie uwagę na to, jak się wypowiadacie. Z innej perspektywy patrząc, ta karta może tutaj też mówić o jakichś emocjach nadchodzących, a może też mówić o emocjach nadchodzących w relacjach, czyli w komunikacji w różnych relacjach. No dobra, to idziemy dalej. Co wiosna Tobie przyniesie? Co wiosna Tobie przyniesie? Trójeczko. Król Pentakli. Męską energię mocną i siedzenie w głowie, no właśnie. A masz zaufać. Być może jakaś kobieta coś Ci tutaj pokaże. Okej. No i teraz tak. Mogą przyjść jakieś rozwiązania biznesowe dotyczące pracy i finansów. Mogą być. A może też właśnie chodzić tutaj o związki, jeżeli jesteście w związku. Czyli to jest przekaz, ten krótki taki przekaz, tyczy się po prostu związków. Że tutaj mogą być właśnie jakieś nieporozumienia, możecie czuć, że oddalacie się od swoich celów, ale na spokojnie. To będzie się wszystko naprawiało, zwłaszcza że w związkach może być momentami chłodno, ale dla większości ten przekaz tutaj to jest to, że wy siedzicie w głowie i właśnie za pomocą głowy tworzycie negatywne okoliczności i to oprócz tego, że jest w waszej głowie, to wychodzi jeszcze poprzez słowa, to co mówiłam wcześniej, że to co mówicie, to się będzie manifestowało. I tu jest karta mówiąca zaufaj, to jest karta kapłanki, jakaś kobieta może ci w czymś pomóc też.
To jest karta też intuicji i po tej karcie pojawia się właśnie ta gwiazda. To jest to życzenie, czyli wyruszycie do przodu ku spełnieniu jakiegoś życzenia, pragnienia. Być może ono się już spełni na wiosnę, albo coś ruszy w tym temacie, zwłaszcza jeżeli chodzi właśnie o związki. Osoby, które są w związkach, może się tutaj coś zmienić. Jeżeli jesteście sami, to raczej to nie o to chodzi, bo ja tutaj nie widzę nowej osoby, ale może to też dotyczyć pracy, finansów lub jakiegoś innego waszego życzenia, pragnienia. I tu faktycznie jest energia męska na końcu, czyli dla osób, które są w związkach, to coś tu może się poprawić, możecie sobie coś wyjaśnić, może być lepiej, ale wcześniej jest kryzys. Coś trudnego przychodzi. No dobrze. Co jeszcze trójeczka powinna na wiosnę wiedzieć? No relacje tutaj, relacje i tu odzywają się wasze rany z dzieciństwa, wasze negatywne myśli. Zobaczcie, tu jest karta relacji. Ktoś was może też wspierać. Przyjmijcie to wsparcie, tą pomoc, albo macie kogoś poprosić o pomoc. Ale jakby ta karta odnosi się bardzo mocno do relacji. Więc tutaj zwróćcie uwagę na wszystkie relacje, nie tylko miłosne, bo teraz mi się już wszystkie pojawiają tutaj relacje. I jeżeli coś nie wychodzi w tych relacjach, to wy po prostu łączycie się za pomocą tych ran z dzieciństwa, waszych traum. Dana osoba ci tylko pokazuje, co masz do przepracowania. Więc nie ma co winić drugą osobę za to, że ona ci tylko to pokazuje. Poprzez swoje niefajne zachowanie. I też siedzicie za dużo w głowie. To ten król mieczy, co był wcześniej z dziewiątką mieczy, to jest ewidentnie siedzenie w głowie i tworzenie negatywnych okoliczności, nie tylko dotyczących relacji, ale ogólnie życia. I jakby wy macie na tym wzrastać. Tu jest perfekcyjny sztorm, czyli to, co się trudnego dzieje, więc tu przychodzą przeciwności, przychodzą emocje. To jest tylko to, żebyś ty, trójeczko, zwróciła uwagę na to właśnie, jakie myśli generujesz i jakie słowa wychodzą z twoich ust. I dlaczego to nie wychodzi, tak? I ty masz na tym wzrastać, pracować sobie z tym. Oczywiście nie musisz, możesz cały czas krążyć w kółko i nie spełniać swoich pragnień, ale jakby karty ci pokazują. Chcesz ruszyć do przodu, chcesz realizować swoje marzenia, pragnienia, to tutaj trzeba popracować z programami, z emocjami, z myślami. Zwłaszcza z myślami. Dokładnie tak. Wy macie iść do przodu, nie kierować się emocjami. Będą momenty zastoju, macie do uzdrowienia. Zwłaszcza jeżeli chodzi o relacje, ale to nie tylko chodzi o relacje tutaj. Nie u każdego, bo to jest czytanie ogólne. Zobaczcie, ta karta mówi o tym, że wy być może będziecie uczestniczyli w jakichś kursach, warsztatach, szkoleniach i to was ma szansę poprowadzić do przodu i ogólnie ta karta jest podpowiedzią, żebyście ruszali do przodu. Nie kierowali się emocjami.
Zdecydowanie nie, bo tu jest karta emocji i w ogóle możecie mieć takie momenty zastoju, bo to jest właśnie ten zastój jest po to, żebyście wy zobaczyli, z czym macie popracować. I również ta karta mówi o tym, że w czasie snu mogą przychodzić podpowiedzi, bo tutaj jest sporo do uzdrowienia, jeżeli chodzi o dzieciństwo i sprawy rodowe i żyjecie momentami iluzją i z tej iluzji właśnie trzeba wyjść. I jaka jeszcze wiosna będzie? Dla trójeczki. No nie macie najłatwiejszego przekazu. Może przyjść szczęście i sukces, no bo tu są już dobre karty i regeneracja. No właśnie, ale pod warunkiem. Ta karta pierwsza warunkuje to. Ona mówi tak, wyjdziesz poza swoje utarte schematy, to zacznie ci się powodzić w życiu. Wyjdziesz poza swoją klatkę mentalną i zacznie ci się powodzić w życiu. Tu jest sukces i regeneracja, jakby wychodzenie z ciężkości życia, ale tylko jeżeli ty zdecydujesz, a decyzja jest wtedy, kiedy ty pracujesz nad sposobem myślenia. I z ostatniej talii zobaczymy dla trójeczki przekaz na wiosnę. Może być fajnie. Tutaj w ogóle coś w związkach może się mocno poprawić, bo jest kraina mlekiem i miodem płynąca. Pod spodem macie kartę błogosławieństwa. To jest niespodzianka od losu. Ale taka pozytywna oczywiście. I jakby tu jest tęcza i kraina mlekiem miodem płynąca, ona często przynosi fajny czas dla związków. To nie musi być na długo, bo to może być takie chwilowe, ale może przyjść jakaś poprawa, bo to nam się w czytaniu ogólnym tutaj też pokazuje i może się oczywiście coś pozytywnego spełnić, bo jednak gdzieś to czytanie jest w obrębie tego pragnienia, tych celów, tylko, no właśnie, sabotujesz to myślami i ciągle powtarzają się pewne rzeczy. Przeszłość cię ściąga w dół. Brak harmonii wewnętrznej. Możesz dostawać w ogóle jakieś trudne wiadomości, niefajna komunikacja z kimś może być i ty już idziesz w dół mocno. Zamiast zastanowić się nad tym, przyjąć to jako doświadczenie, jako lekcję, ty po prostu emocjonalnie, mentalnie idziesz w dół i po prostu się cofasz. Więc zwróć na to uwagę, bo dla mnie to jest takie jak na rollercoasterze. Możesz mieć góra, dół, góra, dół, góra, dół. Taka może być u Ciebie wiosna. Oczywiście Ty to możesz zmienić, bo to Ty masz wpływ na swoje myśli i emocje. I to tyle, jeżeli chodzi o 3. Pozdrawiam cieplutko, pa pa.